Dzięki, Maję, za nominację, fajnie, ale nie miałeś kiedy, kurwa. <laughs> Dobra. Jo. Póki co nie mam czasu na wzorki, ale Majer zaprosił mnie na Hot 16 Challenge, więc zabawa niech trwa i graj. Niech te szesnastki lecą na teren, przyjmuję Majka, zabawiam się sterem i gra muzyka, jest wszystko okej. Najpierw rodzina i sprawy ważniejsze, a potem znowu zawitam w tej grze. Będą fanfary grały, niektórzy się mogą spinać, ja tu dalej pozostanę i dalej będę nagrywać, bo to nie finał mój jest, jeszcze nie skończyłem. To dopiero jest początek, więc poczekaj jak na winę. Ile mogę dać od siebie na tych zwrotkach, uwierz ziomek, jeszcze Mike mój tu zapłonie, zaciśnięte mocno dłonie. Zawsze gram do końca i nie wdaje się tak łatwo, choć już miałem nóż na gardle i nie było wcale gładko. Odbiłem się od dna, to mnie nauczyło żyć, dało kopa w dupę tak, by ogarnąć resztki sił. Dlatego jestem tu i dalej trwam w tej walce, a teraz czas na ciebie, pokaż, ile jesteś warty. Oh. Ach. A teraz nominacja. Kogo tu nominować, kurwa? Chciałem prezesa, ale niestety już Szyna go tam wziął, ale no to dobra. BZK, czyli Boczek, Salty Skills, czyli Słony i TEDSON Tadeusz Wieczorek. Peace.